Trzecia edycja festiwalu Literacki Sopot na kilka dni zmieniła nadmorski kurort w raj dla miłośników dobrej literatury.
Myślę, że ten rok był przełomowy dla festiwalu Literacki Sopot. Takie mam wrażenie po obserwowaniu tego, co się działo tutaj na miejscu. I też po reakcjach uczestników tego festiwalu, nie myślę o zaproszonych gościach, ale o tych, którzy przychodzili na spotkania, czyli o widzach, o tych, którzy chodzili na targi książki, kupowali bardzo wiele nowych pozycji.
Tegoroczny program obfitował w różnorodne wydarzenia, a wśród zaproszonych gości pojawiło się wiele atrakcyjnych nazwisk. Największym sukcesem organizatorów było zgromadzenie wiernej publiczności, która cieszyła wysoką frekwencją.
Wiele osób powątpiewało, że w Sopocie można zrobić imprezę literacką w środku lata, która będzie się cieszyć powodzeniem. Ta publiczność przychodzi i no, przychodzi wytrwale i mam wrażenie, że ma to jakąś rolę, mówiąc patetycznie, kulturotwórczą.
Motywem przewodnim tegorocznej edycji była literatura rosyjska, co stało się okazją do wielu poważnych debat, nie tylko na tematy literackie.
Dużo dyskusji wokół tego, czy należało ten temat podjąć, czy nie. Wiadomo, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Ale te dyskusje, te debaty, goście, ich wypowiedzi udowodniły to, że warto było nie odwoływać festiwalu, nie odwoływać tego tematu.
W ostatnich latach po tej aneksji Krymu na odbiór rosyjskiej literatury i w ogóle rosyjskiej kultury współczesnej bardzo duży wpływ ma polityka, więc no, niestety teatry przestały się interesować nowościami, również wydawcy nowościami na rynku rosyjskim i rzeczywiście większy nacisk jest na klasykę. Ta jest wiecznie żywa i aktualna. Ci starsi autorzy, jeśli wracali do swojego dzieciństwa radzieckiego, to byłam zaskoczona, że tę Rosję radziecką opisywano tylko bajkowo. To były sanki, dziadek, śnieg, bałwana lepimy i zupełnie nie dotykano kwestii politycznych i społecznych. Teraz to jest bardzo mocno obecne w literaturze, właśnie szczególnie w literaturze debiutantów.
Głównym ośrodkiem festiwalowym stała się Państwowa Galeria Sztuki, w której poza debatami i spotkaniami odbywały się pokazy w ramach sekcji dramatu rosyjskiego.
I co? Ja też powinnam teraz bez końca powtarzać, że on żyje.
Możesz powtarzać, co chcesz i ile chcesz, ale moja matka żyje, to chcę ci powiedzieć i tyle.
Mój brat też żyje, no i co?
No i co, moja matka żyje i tyle.
Jeden z najważniejszych tematów obecnie poruszanych w polskim teatrze, czyli temat no, takiego osobistego doświadczenia awansu społecznego i tego, z czym to się wiąże. Czyli no, kiedyś po prostu pokazywało się jako coś oczywistego albo po prostu plusy awansu społecznego. A teraz sięga się głębiej i pokazuje się koszty, pokazuje się cały bagaż jakby i ciągnący się przez też czasami jedno, czasami dwa, czasami trzy pokolenia, które dokonują właśnie tego kroku wzwyż albo wszerz, nie wiem, różnie jest to interpretowane. Jest to związane też z taką no, wielkim wchłonięciem przez polskich twórców no, literatury. Rozmawiamy o literackim Sopocie, prawda, o festiwalu. Moje pokolenie, młodsze pokolenia mniej wystawiają takiej literatury czy dramatów, które ich bezpośrednio nie dotykają, które nie korespondują z ich doświadczeniem osobistym. Może coś przez to tracimy, bo prawdopodobnie próba wejścia w inne buty też jest jakoś ciekawa, ale to może później. Na razie mamy właśnie takie lustra przystawione sobie, swojej generacji, a przez to też społeczeństwo, no bo wiadomo, że wszyscy też na tym korzystamy, jak oglądamy po prostu tego typu rzeczy, które mówią nam o tym, że nasze aspiracje to nie wszystko w życiu, że no jest też porażka, jest też wstyd, jest też ucieczka.
Jeśli chodzi o rynek wydawniczy, jest bardzo dużo i one wciąż powstają nowe, niezależne wydawnictwa. Malutkie wydawnictwa, które mogą sobie pozwolić na wydanie takiej książki, jak na przykład właśnie książka o życiu w jednopłciowej rodzinie, ale jest to nakład 1000 egzemplarzy. Na 140 milionów mieszkańców Rosji to jest po prostu niewiarygodne, że może być taki nakład. Jeszcze bardziej zszokowało mnie to, że książka Ałły Gorbunowej, która dostała nagrodę i opisuje właśnie to taka bardzo feministyczna powieść z elementami też magicznymi. To jest wciąż bardzo częste w rosyjskiej literaturze, która opisuje tu i teraz rosyjskie z mocnym kontekstem społeczno-politycznym, ale pojawiają się tam absolutnie właśnie takie fantastyczne motywy gogolowskie. I ta książka została wydana w nakładzie 500 egzemplarzy. To pokazuje, jak być pisarzem niezależnym w Rosji. No, ci ludzie muszą gdzieś czymś zarabiać, żeby tworzyć jeszcze dodatkowo literaturę w 500 egzemplarzach. To samo księgarnie. Jest sporo takich księgarni Niezależnych, małych, które jednak zrzeszają wokół siebie jakieś grono ludzi, które się tam spotyka się z twórcami.
Przez całe długie miesiące teatry były zamknięte. Spędziły ten czas bardzo pracowicie, bo teatr bardzo szybko przestawił się na coś, co wydawałoby się niemożliwe w przypadku medium, które całą wielką siłę czerpie z bezpośredniego kontaktu aktora z widzem, z całym tym przepływem energii między sceną a widownią. Tymczasem teatry bardzo szybko, dużo szybciej zareagowały niż polski rząd na pandemię. Stworzyły w ciągu lata tak naprawdę, przygotowały się na jesienny lockdown, stworzyły platformy internetowe, zatrudniły i wynalazły ekipy realizatorów, które teraz podobno są w najwyższej cenie i chyba to są najlepiej opłacani <laughs> twórcy. Streamingi stały się może nie stuprocentowym ekwiwalentem takiego żywego doświadczenia teatru, ale myślę, że duży procent został tego doświadczenia zachowany. A dodatkowy plus jakby tych właśnie spektakli pokazywanych na platformach jest taki, że one mogą dotrzeć do widza właściwie w każdym miejscu w Polsce, a czasami na świecie, dysponującym po prostu środkami na opłacenie <laughs> internetu.
Literacki Sopot to wydarzenie, które przynosi stolicę kulturalną Polski do Sopotu. To moje ulubione miejsce właśnie ze względu na ten festiwal, na spotkanie z literaturą i na mój ukochany dom pracy twórczej ZAiKS. Spędzam tam dużo czasu i zawsze czekam cały rok na kolejną edycję, na kolejny sierpień.
Ten festiwal to jest takie wspaniałe połączenie kultury i natury. Te spotkania z pisarzami, a w tle falujące morze, więc wydaje mi się, że czego można chcieć więcej w połowie sierpnia, kiedy jeszcze kryzys klimatyczny pozwala nam czuć się tam dobrze, wspaniale. Więc no tak, takie połączenie kultury i natury w takim najlepszym możliwym wydaniu.